Za nami mecz czwartej kolejki Ligi Okręgowej grupy drugiej Red Box pomiędzy T P S Winogrady i Sokołem Duszniki. Wygrany przez drużynę gospodarzy trzy do dwóch po bardzo emocjonującym i zaciętym meczu. Drużyna gospodarzy przegrywała w tym meczu zero do jednego po bramce Mateusza Łowigusa. Wyrównał Krzysztof Ratajczak z rzutu karnego, później na dwa jeden dla gospodarzy podwyższył Mikołaj Muszyński, dwa dwa po strzale Dominika Szukały i na trzy dwa w ostatniej minucie w doliczonym czasie gry zwycięską bramkę dla drużyny T P S u strzelił ponownie Krzysztof Ratajczak. O kilka słów komentarza po meczu, o ocenę tego spotkania poprosiliśmy trenerów, trenera gości, trenera Sokoła, pana Michała Brychczyńskiego i trenera T P S u, pana Wojciecha Martinka. Poprosimy trenera gości o kilka słów oceny tego spotkania.
Przede wszystkim dziękuję drużynie gospodarzy za dobry, emocjonujący mecz, lecz niestety dla nas bez punktów. Jadąc tutaj wiedzieliśmy, że postawicie nam trudne warunki, że macie świetny zespół, przede wszystkim dużo fajnych indywidualności, co potwierdził, potwierdziliście na, na boisku. Żal mi moich chłopaków, dlatego że dużo, dużo charakteru, dużo siły i zdrowia dzisiaj zostawili na boisku i niestety nie udało nam się wywieźć nawet tego punkcika z T P S u. Chociaż myślę tak skromnie, że, że, że zasłużyliśmy chociaż na ten, na ten podział punktów po tym spotkaniu. Musimy pracować dalej na, nad sobą. Każdy mecz mamy na, na styku. I to jest dzisiaj, graliśmy z liderem, więc też optymistyczna dla nas sprawa, dlatego że postawiliśmy, myślę, dosyć ciężkie warunki i, i tutaj w Poznaniu ciężko było wam u siebie nawet wyrwać nam, wam, nam te zwycięstwo. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Trener Wojciech.
Na pewno nie jest łatwo grać, może to zabrzmi trochę paradoksalnie, ale z, z pozycji lidera, bo gdzieś troszeczkę, troszeczkę chłopacy, moi, moi, moi podopieczni dzisiaj lekko byli sparaliżowani, mam wrażenie, troszeczkę tą pozycją w lidze, tą, że oczywiście nie, nie boimy się o tym powiedzieć, że bijemy się o awans i przeciwnik postawił dzisiaj bardzo trudne warunki. Aczkolwiek też ta pierwsza połowa, myślę, że mogliśmy szybko może nawet zamknąć ten, to spotkanie, gdzieś tam mieliśmy sytuację w, w początku, na początkowym etapie. Nie zdobyliśmy bramki i po jednej groźnej kontrze goście objęli prowadzenie. Wyrównaliśmy z, z rzutu karnego, dominowaliśmy w tej pierwszej połowie.
Nie ukrywam, że jestem pod wrażeniem tutaj drużyny gości, bo wyszli na drugą połowę zmotywowani, nie podłamali się i my troszeczkę, nie ukrywam, byliśmy zaskoczeni tą sytuacją. Mecz się wyrównał i w pełni tutaj się zgodzę z, z trenerem gości, że było to wyrównane spotkanie, które jak najbardziej mogło też się y, zakończyć y, końcowo podziałem punktów. Y, chciałem tutaj trenerze też y, powiedzieć, że y, za, tak jest, tak też mieliśmy w poprzednim sezonie, że, że, że cały czas było blisko, a tych punktów często nie łapaliśmy w takich y, kluczowych, y, kluczowych meczach, takich stykowych meczach. Y, w tym sezonie tak zaczynamy, że troszeczkę nam to, to szczęście y, wraca i też wierzę, trenerze, że twojemu zespołowi, tym bardziej po tym, co widziałem, y, za, za chmur wyjdzie słońce i jestem przekonany, że zaczniecie punktować i, i, i naprawdę dobra robota i uważam, że będzie dobrze. Dziękuję bardzo za rywalizację.
Bardzo dzięk- bardzo dziękujemy. Dzięki. Bardzo dziękujemy. Ja tylko na zakończenie dodam, że e, Sokół Duszniki już za tydzień będzie o punkty walczył w Luboniu. Przeciwnikiem będzie Luboński K S, a T P S Winogrady ponownie u siebie w roli gospodarza podejmować będzie lidera Swarzędz. Mecz dziewiątego września, dokładnie o dwunastej. Zapraszamy serdecznie. Dziękujemy.
Dziękuję.
Dzięki.